Hejka widzowie, to ja Cutie. Nie było chyba filmów przez 2 albo 3 miesiące. Muszę to naprawić. A jest już w ogóle po 200 subskrybentach. No, cieszę się bardzo. Ale chciałabym, żebyście wbili 100 tysięcy, to pokażę moją twarz. No, ale na te 200 subskrypcji pokażę wam kod do tego pamiętnika. Dobra. No i wiecie, tutaj piosenka, no to trzeba zaczekać, ale możecie sobie posłuchać tej piosenki. No dobra, taka jest piosenka, no kod już znacie. No kod jest taki, ale nie będę go wpisywać tak, no wiecie, no bo będzie znowu ta denerwująca piosenka. Dobra. No to pa, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że nie za 2 miesiące albo 3, tylko może jutro, może nawet dzisiaj. Bye.